Siemanko, witam was serdecznie w już kolejnym odcinku z Farming Simulator piętnaście Polskie Maszyny, a jest ze mną Minionek
Cześć, witajcie.
i Patron. Może by się przywitał, nie trąbisz?
Siemaneczko.
Tak niekulturalnie trochę.
I przywitanie, no. Samochodowe.
Samochodowo. A dzisiaj
Ba ba bawimy, bawimy się Kawasaki.
będziemy robić to, co... Tak, bo... E, Patron, ty będziesz kosić.
Dobrze, mam odpowiedzialne zadanie, ale <laughs> ktoś mnie próbuje zabić. Ja chowam do domu.
No już tu masz... Maszyny przyszykowaliśmy.
Patrz. A ja będę rozsiewał na wóz.
No, schowałem Kawasaki.
Szukam mojej trzydziestki.
No tutaj! E! E!
O, sorry za...
Wow, laga miałem, laga miałem.
Patron!
Gdzie mam kosić?
Tutaj masz kosić, tutaj przecież.
Macie trzy łąki, nie?
Tu ta łąka?
To czego... Czego? No a, a gdzie?
Trzy łąki macie. Z tego co widziałem.
E, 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 e.
What the hell?
E, e, e. Co ty, co ty robisz?
Nie wiem. Koszę.
Co cię znosi? A wiesz, że te drzewa nie są przejezdne?
Bo, bo Kawasaki przejeżdża.
<laughs> Kawasaki.
Mojego współlokatora farmy nadal nie ma.
E, Szymona właśnie nie ma, ponieważ musiał iść. Nie, chyba musiał iść już spać, coś takiego, tak?
No, no.
A my lubimy po nocach grać, więc sobie gramy. Jest woda wszędzie.
Jakich nocach, człowieku? Dopiero dwudziesta druga. Ej.
Dopiero dwudziesta druga, a wczoraj grałem do godziny późniejszej. To dużo później.
No ta, tak samo jak ja, ale ja mam wyjazd rano i muszę rano spać.
No ja też. Mam lagi. Nie ogarniam, wcześniej nie mam lagi. Lagi. Dziwne.
Internet w domu. No co poradzisz?
Pa, pa, pary.
Pararararara.
Ale lagi.
Pomóż wam w czymś?
Jakbyś miał kosiarkę, to możesz nam pomóc kosić.
No to nie posiadam takiego przy was.
Przynajmniej, bo, bo, bo mam lagi.
To Rola możesz kupić kosiarkę. No w sumie tam będzie na środku, to za...
Je... Jedna wystarczy. Żebyś to dobrze wykosił, bez żadnych Żydów. Ja będę przytrząsał, a ty tamto będziesz tamtę dzielbę robić. Dobra?
Dobra.
W następnym odcinku żniwa, nie?
O, ale to żniwa już były, więc wie, to wykosimy za odcinkiem, może prasowanie, takie coś weźmiemy.
Aha, no spoko.
Bo to żniwa to cały czas, wiesz, są na Welesie to.
No żniwa są najczęściej w takich
Właśnie.
odcinkach.
No bo wiesz, ee, zboże już jest zasiane, na mapę wejdzie i jest. I co zrobisz? Nic nie zrobisz. Poczekamy sobie, wykosi. Bo ty masz większy traktor, to akurat do kosiarki nie dajesz. To powiedz już, jak tam wykosisz, to ja już przyszyk przyszykowuję.
Dobra, ja, ja, ja muszę tu na jutro ogarnąć jakiś inny komputer, bo ten, na tym się grać nie da. Lagi są. A G T X dziewięćset, y, siedemset pięćdziesiąt Ti dwa giga będzie dobry?
Nie wiem, no.
No do tego procesor cztery jeden herca. Taki komputerek sobie kupuję.
Wszystko chodzi elegancko.
No, żeby tak farming się nie lagował.
Chodzi o...
Bo ten laptop to już trochę ma, ale jest dobry.
Chodzi o pajączka.
Troszeczkę tutaj.
Oj!
Mm, która jakbyś podniósł ten tak, nie wiem, czy to jest skoszone, czy to nie jest skoszone, bo to jest dziwna tekstura. Na przykład tu nie jest skoszone.
Dobra, już ja tutaj...
Tego nie jest widać za bardzo.
Jedź, jedź.
No, tylko z tempomat wrzucę taki pięć i sobie tu leci ładnie tak boka.
Ja muszę sobie ustawić ten pomad.
A kupiłeś widełki do tura, żeby belki później zbierać? Chyba tego nie, nie obmyśliłeś do końca.
Zaraz, zaraz się zakupi. Przy, zakupy to wiesz, raczej tak na odcinku, coś tego to.
Zawsze jakiś fail musi być.
Co?
A z tego co robiliśmy przed odcinkiem, będziesz coś wrzucał do tego? Na L S na wesoło?
No?
Tam co robiliśmy przed odcinkiem, to wrzucisz?
No tak.
<laughs> Była beka. Czy jakaś cisza się zrobiła taka dziwna.
Co cisza, każdy się skupia.
No.
Panie, to jak na toalet, jak na jak, jakbyś na kiblu siadł.
Mm. No wiesz, wiesz jak się ko... Wiesz jak się, wiesz jak się ciężko kosi na lagach trawę?
A wcześniej miałeś lagi?
Nie, właśnie w trzcinie miałem. Zostawiałem farminga, to miałem takie dziwne lagi. O, też mam, też jest mod pasażera.
No. To ci może pomóc zamieć, jak będziesz chcieli.
Właśnie, to się zamień nim.
Nie, już. Dobra, ja już będę kosił, no, ja jakoś sobie poradzę. Nie masz takiego jak ale mi czasem ping skacze i to dotychmiast. Ale daję radę.
Masz jeszcze dwie łąki do wykoszenia.
<laughs> Ja pierdzielę.
I kosisz to jak kaleka na dłuższego.
Co? No ko koszę tak, bo tak, tak ciągnik jeździ. <laughs> Ja, ja nie, nie skręcam.
No jak wiesz. O Boże. To... What the fuck?
Ej, co tak wystaje?
Właśnie. Ja jak zobaczę, jak będę przetrząsał, co to jest, dobra?
Jak chcesz, to z minionkiem się zamień, to chwilę posiedzisz tam gdzieś. Minionek, siadaj, to z- posiedzisz chwilę. Minionek.
Co?
A minionek roboty nie ma.
Siadaj.
Niech sobie pożyczy od nas kombajn.
A?
Ale nie mi chodziło za pasażera, żebyś siadł.
Dobra. A.
I siedź na chwilę, nie wyłaź. I co, <laughs> tego siedzisz sobie, cześć.
A.
Ty może ci, otworzę ci szybkę, bo ci się e, duszno będzie zrobi.
Tak. <laughs>
Już?
No już powinno być skoszone.
A może byś wyłączył.
Ja wszedłem.
Eee,
Wyłączyłbyś może.
No nacisnąłem B
był.
A, po, a podniosłeś?
i wnoszę.
<laughs>
Proszę.
Wyłącz prąd, włącz energię.
Jest wyłączone, nie kręci się. To znaczy jak, jak, jak chodzi ta prasa, czy tak samo jak w trzynastce?
Jaka prasa.
Czy trochę inaczej? Znaczy ta gwiazda. Się obraca w ogóle?
Ci to.
Obraca się. I tą łąkę całą się zrobi i będą... Dobra, to ty minionek jedź.
Ale tu też wam wykosić?
O, ale mamy tylko jedną gwiazdę.
Ej.
Zapożyczymy od ciebie... Co?
Tu wam też wykosić?
Gdzie?
No tu.
Gdzie? Gdzie? Powaliło cię, gdzie ja tam gwiazdę wjadę?
Dobra.
Tam gwiazdą nie wiedzie, bo tu jest pełno wody. Ja już tutaj też na wodzie kosiłem lekko na błocie. Dobra, ja poży- pożyczymy od was sześćdziesiątkę, żeby sprawnie wszystko szło. Żeby można było sobie wziąć prasę podczepić.
A po co? Tak, do sześćdziesiątki prasę.
Pociągnie. Spokojnie ci pociągnie.
No. No czemu nie?
Dobra, to ty pra- będziesz prasować, a ja będę z beletę zbierał, bo ja mam tura.
To kosić wam te łąki, czy już nie?
To wykoś, wykoś, to się przyda, wszystko się przyda, panie. Tylko gdzie my to będziemy składować?
Na waszym miejscu to ten. Bym zrobił te pole, co jest za waszym garażem, nie? Zasiał tak lekko trawę.
Ale tu zboże jest na razie, to po żniwach.
No, no to po żniwach, nie?
Patron, ty się przydasz tu mi, wiesz? Na chwilę.
No, no przydam się.
Ale w... czekaj, bo ja ci powiem do czego.
Podnieś koło grabiące.
To wyskoczyło ci tak?
Nie.
M. Dobra. Na razie nic nie rób. Tylko będziesz musiał upuścić te koła zgrabiają- zgrabiące.
Ta, wiedziałem.
<laughs> Nie chce mi się wychodzić. A jeszcze nie!
Mm, patrz jak mechanizm działa. Czy nie jest zaskomplik- nie jest za skomplikowany dla mnie.
Hanis, kurde.
Oj, jak szarpło. Powiedz kiedy.
Opuść.
Kręcim, kręcim kołem.
Czekaj, sobie zmniejszę.
Nie zgrabiasz. Nie zgrabiasz.
Co nie zgrabiam, co nie zgrabiam.
Na, na początku ci nie złapało.
Ej, wy macie tą Sigmę?
Tam mamy Sigmę.
Tylko nie wiem, czy ona nie robi z tego siana słomy. Bo ja tak prasowałem ostatnio.
Kurde, drzewa tej zaczepię.
Dobra, ja, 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 no, będzie beka.
No ja będę miał bekę, jak wam słomę zrobi. Na sto procent wam słomę zrobi.
Ja, ja robię prze, przegląd prasy. Wszystko działa, nie ta to można jechać w pole.
Na stówę wam zrobi, kurde.
Ej, podnieś! Chodź tu, będziesz łazić za mną i podnosić musisz.
Już tak.
A raz muszę się nawrócić.
Ale żeś uderzył, że aż cały, cały ten stworzeń byś wykrzywił. To są za linie. Pajęczyna. What the hell? X.
O Boże!
Co ty robisz?
Opuszczaj, opuszczaj!
No.
Opuszczaj.
Ciężko chodzi, bo stare. Jeszcze raz byśmy mógł garnąć. Ziemteńki.
Co?
Jeszcze raz byśmy to mógł, mógł to przegarnąć, to by to cienkie było.
Cienie sinidu.
Przykro mi. A tu będę musiał ci zrobić przy drzewach.
No Jezu, ty mi prawie w drzewo wywaliłeś. Jadę w tamtą stronę. No, trzydziestka może sobie nie dać rady. Ale dobra, będziemy ją piłowali. No jak coś to nie nasze.
<laughs>
Mogłem trzydziestkę podpiąć, ale by nawet nie ruszyło.
O Boże, ty!
No Jezu, znowu zero.
Ja, ja se sam, ja se sam podniosę już. Podniesie. Co on tak pali?
Wy, wyjść zwolnij trochę, to nie będziesz się tu wbijał. Będziesz lepiej zakręty łapał. Czekaj, ja już się złapę do... do...
Eee, właśnie miałem mówić, że odjedź. Ja, se, ja sobie opu... No patrz, ty, ustawia się automatycznie, że mam biegać, zapierdzielać.
Tylko...
Bo to jest tak, jak klikasz trójkę w traktorze, to ona ci tam...
A.
Ale pracują nad nową wersją, żeby słyszałem.
O kurde, takie będzie grube na zakręcie. To mnie na końcu podniesiesz chyba, wiesz? Albo ja se sam sobie podniosę, ja se sam podniosę. To jest mała łączka. Z wodą, kurna, i ciągnie do prasy, a potem będzie mówił, że mu, że mu prasa nie działa.
Mokre jabełko, ale... Jak zahaczę, to się wkurzę. Dzięki, że taki pasek zrobiłeś w drzewach.
Co? No, no, no to wiesz co, ja ci to poprawię, tylko to, to weź ten drugi pas, to ja ci bym przerzucił.
Tak ładnie pasek w drzewach zrobiłeś.
Ten co drugi jest. Ja bym ci przerzucił to.
I wie, wiesz co dostaniemy?
Słomę.
No.
Nie pierdziel.
Od góry widać w prasie, to się zbija.
Mm, wiedziałem.
Bierze zielone, ale daje... Słomę.
A czekaj, już ma sto procent?
Nie, jeszcze nie, ale jak podsko- wskocz na ten, na prasę.
A widzę, widzę właśnie. Kurna mać. Czekaj, już... <coughs> Jak to to weźmiemy oryginalny.
Już masz tytuł na odcinek.
Słucham?
Masz tytuł na odcinek Siano słomy.
A. Siano słoma.
Jak zamieniać się na słomę?
Siano słoma.
Podejść do prasy.
Wyjedziesz w końcu czy nie?
trzydzieści, sześćdziesiąt nie chce ruszyć.
E, dlaczego? Podnieś podbierak.
Podniesiony jest.
Podniesiony?
No.
Na pewno.
No klikam V.
Ty pierdzielisz.
I co jest na... Opuść.
No.
Pod...
Daj. A no jedź, jedź.
Podnieść, tak? Podnieść.
<laughs> Aha, zaczepia, nie możesz podjechać. Eee.
No zobacz to.
Patrz, panie, patrz, patrz, patrz na mistrza, patrz na mistrza. Odpali. Ani do przodu, ani do tyłu mówisz? Aha, widzisz? No to trzeba, patrz. Bo ty nie wiesz, jak to robić, patrz. Tę stronę. I trzeba teraz pod kątem, panie, pod kątem.
<laughs> Czyli bokiem.
Co?
Czyli lecisz bokiem.
Pod kątem, pod kątem. E?
Na chama urwał wszystko, ale udało się.
Panie, urwę wszystko, ale wyjadę. <laughs> Kurna, głośniej słychać tę sześćdziesiątkę niż ten Ursusa. Ja pierdzielę, jak to słychać.
Jak robisz takie grube wałki, a ta prasa zbiera maksimum podwójne, a ty robisz potrójne.
No to co ja ci poradzę? To jest... To, to, to nie jest moja wina.
O Jezus, co ty żeś zrobił?
Co żem zrobił? Gdzie żem zrobił? O koj ci chodzi?
Nie, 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 nie opuściłem tego.
Uciekam! Uciekam! Co, już jest Bela?
Coś zamiast odnąć synku.
Już jest Bela? Proszę, proszę. No co, i co, czego cofasz?
Przez przypadek kół nacisłem.
Słoma jest.
No, wypuszczaj.
To dał.
Daj.
Powstało siano.
Tu.
Siadajcie.
No ja pierdziu.
dziewięćset czternaście macie, to możecie or- oryginalnego kupić, proszę.
Ja pierdziu.
Yy, to może odcinek byś nie wypalił. No będę miał chociaż co jeść.
Dobra, to daj mi tą sześćdziesiątkę.
Dobra.
Weźcie sobie.
La, lataj coś.
<laughs> Przez cały odcinek robiliśmy tylko jedną belę. Jezu, ludzie.
Weźcie sobie tę prasę.
Przez cały odcinek, no to może dwie belki wyjdą. Dwie.
Dobra. Dziękuję za, za obejrzenie tego odcinka. Był ze mną patron.
Ogłaszamy ten odcinek failem.
No i failem, ale jest yy, już właśnie <laughs> tak, że nie pobierajcie tej prasy.
Ym,
Sip, znaczy.
Ta prasa pójdzie dzisiaj na złom.
No.
Potniemy ją.
Dzi nie, dzisiaj już tej prasy nie ma w modach u nas. Dobra, dziękuję za, za obejrzenie, zapraszam do innych odcinków. No i to jest no patron
Auf Wiedersehen.
i minionek.
No. Do widzenia.
No, do widzenia więc.
Nie tak po niemiecku.
Siemanko.
Tak tam burżuazy.
Co?
<laughs> Po niemiecku tylko więc äh, guten Morgen, äh, auf Wiedersehen, Achtung.
<clears throat> Liechtenstein!